Witam Państwa serdecznie. W ostatnich dekadach badań naszego wszechświata naukowcy stają przed zagadnieniami dość trudnymi do wytłumaczenia. Jednym z takich problemów jest nietypowość naszego układu planetarnego, czyli Słońca i planet wokół niego krążących. Odkryto już prawie 4000 układów planetarnych krążących wokół odległych gwiazd i tylko jeden z nich posiada tyle samo planet, co nasz Układ Słoneczny. Chodzi tutaj o system Kepler-90. Takich różnic jest więcej. Ponad połowa znanych nam gwiazd istnieje w systemach wielogwiazdowych. Najczęściej są to gwiazdy podwójne, ale zdarza się i 6 gwiazd w systemie. Ten schemat pokazuje system sześciogwiazdowy ze skomplikowanymi orbitami wszystkich sześciu gwiazd. Jednak nasze Słońce samotnie oświetla nasz układ planetarny. Kolejna różnica to gazowe giganty, czyli ogromne planety, wielokrotnie większe od Ziemi. Jowisz jest gazowym gigantem naszego układu i ma masę ponad 2,5 raza większą niż wszystkie inne planety razem wzięte. Tylko jedna na 100 gwiazd podobnych do Słońca ma Jowisza takiego jak nasz. I tamte gazowe giganty krążą po orbitach bardzo zbliżonych do macierzystej gwiazdy, w przeciwieństwie do naszego Jowisza. Niektóre z tych ogromnych planet krążą tak blisko swojej gwiazdy, że na ich powierzchni temperatura może wynosić od kilkuset do kilku tysięcy stopni. Jednak w takich układach planetarnych często występują mniejsze planety, bardziej oddalone od macierzystej gwiazdy, dlatego znacznie chłodniejsze, które mogą posiadać warunki do zaszczepienia życia. Problem nietypowości naszego Układu Słonecznego zajmuje coraz więcej miejsca w różnych artykułach naukowych, chociaż nikt nie potrafi wyjaśnić przyczyny tego zjawiska. Oto kilka cytatów z tych artykułów. Kiedy kilka dekad temu astronomowie zaczęli poważnie przyglądać się naszym gwiezdnym sąsiadom, szybko zdali sobie sprawę, że pod wieloma względami nasz Układ Słoneczny ostro kontrastuje z innymi. W rzeczywistości jest on dość dziwny. Nigdy nie znaleźliśmy czegoś podobnego do Układu Słonecznego. Czy to dziwoląg w kosmosie?
To jest tytuł artykułu, a dalej jest taki tekst. Nauczyliśmy się wielu rzeczy z tego obszernego katalogu obcych światów, krążących wokół obcych gwiazd. Ale jeden mały szczegół nie pasuje zupełnie. Nie ma tam niczego takiego jak nasz własny Układ Słoneczny. Takich artykułów jest więcej. Jednak nie można znaleźć w nich wyjaśnienia tego zagadnienia. Pozostaje tylko zdziwienie naukowców odnośnie nietypowości naszego Układu Słonecznego. Powszechnie się uważa, że planety naszego Układu Słonecznego oraz innych układów planetarnych powstały w taki sam lub bardzo podobny sposób. Na stronie New ASA znaleźć można informacje na ten temat. Naukowcy uważają, że nasz Układ Słoneczny i inne układy planetarne powstały w podobny sposób. Gigantyczny dysk gazowo-pyłowy otacza młode gwiazdy. Grawitacja powoduje łączenie się materiałów dysku w większe skupiska. Cząstki pyłu łączą się i tworzą kamyki, które z kolei przekształcają się w skały, które krążąc wokół macierzystej gwiazdy wychwytują mniejsze cząstki materii i rosną do rozmiaru planet. To, co jest napisane na stronie New ASA, na pewno odnosi się do większości układów planetarnych, ale niekoniecznie do Układu Słonecznego. Gdybyśmy założyli, że powstał on w odmienny sposób niż większość takich układów w kosmosie, łatwiej byłoby zrozumieć jego nietypowość. Księga Urantii informuje o tym wyraźnie, twierdząc, że większość układów słonecznych ma pochodzenie zupełnie inne niż wasz. Potem wyjaśnia to dokładniej. Kiedy narodzi się Słońce, z mgławicy spiralnej bądź spiralnej z poprzeczką nierzadko wyrzucane zostaje na znaczną odległość. Słońce takie jest w wysokim stopniu gazowe i później, gdy się nieco schłodzi i zagęści, może krążyć w pobliżu pewnej ogromnej masy materii, gigantycznego słońca czy ciemnej wyspy przestrzeni. Takie zbliżenie może nie pociągnąć za sobą zderzenia, a mimo to być wystarczająco bliskie, aby pozwolić grawitacji większego ciała wywołać pływowe konwulsje w mniejszym, powodując tym samym serię pływowych wstrząsów występujących równocześnie po przeciwległych stronach Słońca w stanie konwulsji.
W ich apogeum wybuchowe erupcje wytwarzają serię rozmaitych w rozmiarach skupisk materii, które mogą być wyrzucane poza sferę oddziaływania grawitacji wybuchającego Słońca i stabilizować się na swych własnych orbitach wokół jednego z dwóch ciał rozważanych w tym przypadku. Później większe zbiorowiska materii łączą się ze sobą i stopniowo przyciągają do siebie mniejsze ciała. W ten sposób powstaje wiele stałych planet mniejszego systemu. Taki jest również początek waszego Układu Słonecznego. Opis powstania naszego Układu Słonecznego zajmuje ponad 3 strony w Księdze Urantii. W wielkim skrócie można przedstawić go tak. 5 miliardów lat temu nasze Słońce osiągnęło względną stabilizację, a 4,5 miliarda lat temu do Słońca zaczął się zbliżać czarny olbrzym kosmiczny, zwany przez Księgę Urantii Angoną. Książka nie podaje dokładnie rodzaju tego ciała kosmicznego, więc myślę, że być może była to gwiazda neutronowa. Ogromna siła przyciągania Angony zaczęła powodować zaburzenia Słońca aż do momentu jego częściowego rozerwania. Wtedy od strony Angony wyciągnięta została rozległa kolumna gazów słonecznych, nieco spiczasta po obu końcach i znacznie wybrzuszona po środku, która na trwale wyrwała się spod bezpośredniego wpływu przyciągania Słońca. Ta wielka kolumna gazów słonecznych, oderwana od Słońca, przekształciła się później w 12 planet Układu Słonecznego. W mniej masywnych, stożkowatych końcach tego gigantycznego wybrzuszenia, jakie Angona siłą swej grawitacji zdołała wyrwać ze Słońca, ze stygnących i zagęszczających się jąder uformowało się w miniaturze 5 wewnętrznych i 5 zewnętrznych planet, podczas gdy Saturn i Jowisz utworzyły się z bardziej masywnych, wybrzuszonych części centralnych. Jowisz i Saturn, pochodzące z samego środka tej gigantycznej kolumny przegrzanych gazów słonecznych, zawierały tak wiele silnie rozgrzanego materiału słonecznego, że świeciły jasnym światłem i emitowały ogromne ilości energii cieplnej.
Były to w rzeczywistości wtórne słońca przez krótki czas po ich powstaniu w charakterze odrębnych ciał niebieskich. Dzisiejsi naukowcy odkrywają unikalność naszego Układu Słonecznego oraz to, jak bardzo różni się on od innych układów planetarnych. Jednak wciąż metoda jego powstania nie została zweryfikowana. Na początku XX wieku powszechnie uznawana była hipoteza Chamberlaina i Moultona, tak zwana hipoteza dwóch ciał niebieskich, bardzo podobna do tej, która jest opisana w Księdze Urantii. Potem hipoteza mgławicy słonecznej usunęła w cień hipotezę dwóch ciał. Mgławica słoneczna to dysk gazowo-pyłowy otaczający gwiazdę, z którego powstają planety. Może kiedyś trzeba będzie wrócić do hipotezy Chamberlaina i Moultona i uzupełnić ją najnowszymi badaniami. Oprócz dwóch metod powstawania układów planetarnych, czyli hipotezy dwóch ciał i hipotezy mgławicy słonecznej, Księga Urantii określa dość dokładnie jeszcze trzy inne metody formowania się układów planetarnych. Nie mogę przedstawić ich w tym krótkim filmie. Można je znaleźć w tekście książki w przekazie 57. Kiedy Księga Urantii opisuje powstanie Układu Słonecznego, podaje również informację, że w ten sposób powstało 12 planet Układu Słonecznego. W roku 1955, czyli w roku pierwszego wydania książki, taka informacja wydawała się zupełnie nieprawdziwa. Skoro każde dziecko wiedziało wtedy, że jest 9 planet w Układzie Słonecznym, informowały o tym wszystkie podręczniki i encyklopedie. Kolejne planety zaczęto odkrywać dopiero po roku 2005. Dzisiaj tych planet jest 8 zamiast wcześniejszych 9. Nikt nam nie ukradł jednej planety, tylko astronomowie zmienili ich klasyfikację. Mamy dziś 8 planet i 5 planet karłowatych. Lista planet karłowatych będzie się wydłużać, skoro krąży wokół Słońca kilkaset planetopodobnych ciał materialnych.
Dwie ogromne planety naszego Układu Słonecznego, Jowisz i Saturn, znajdujące się mniej więcej pośrodku tego układu, rozdzielają resztę mniejszych planet na dwie grupy. Planety wewnętrzne, te bliższe Słońca, i planety zewnętrzne, leżące po stronie przeciwnej naszych dwóch olbrzymów planetarnych i są znacznie oddalone od Słońca. Wewnętrzne planety to Merkury, Wenus, Ziemia, Mars. Wymieniłem cztery planety, a piątą opisuje Księga Urantii. Dawno temu piąta planeta Układu Słonecznego przemierzała nieregularną orbitę, okresowo zbliżając się coraz bardziej do Jowisza, aż weszła w krytyczną strefę rozerwania grawitacyjno-pływowego i została szybko rozerwana, stając się dzisiaj skupiskiem asteroidów. Przejdźmy do planet zewnętrznych. Uran, Neptun, Pluton, Makemake i Eris. Autorzy Księgi Urantii prawdopodobnie sugerowali się rozmiarami obiektów uznanych przez ziemską astronomię za planety w momencie pisania książki. Dlatego nie zaklasyfikowali do planet obiektów znacznie mniejszych od Plutona, a także Haumei, która nie jest kulista. Używam tutaj klasyfikacji planet z czasu pierwszego wydania Księgi Urantii i nie stosuję wprowadzonej później terminologii planety karłowate. Mamy zatem do czynienia z pewną dozą wiedzy proroczej zawartej w książce, bo niezależnie od tego, jak klasyfikujemy planety, ciał krążących wokół Słońca tej wielkości, jaką w latach 50. ubiegłego wieku uważano za planety, było 12, czyli więcej niż 9, o czym wiedzieli autorzy książki w przeciwieństwie do ziemskich astronomów. Tak samo wiedza zawarta w książce, która określa powstawanie naszego Układu Słonecznego, zupełnie odmienna od współczesnych teorii, może pomóc wyjaśnić wielką zagadkę współczesnej astronomii. Pytanie, dlaczego nasz układ planetarny jest tak bardzo nietypowy w kosmosie. Jest w książce około 20 faktów naukowych, które zostały przez nas odkryte dopiero po wydaniu książki. Czyli niebiańscy autorzy podzielili się z nami swoją wiedzą, wyprzedzając tym samym nasze odkrycia.